Cześć! Witamy w firmie Gamrat SA. Ja nazywam się Mateusz Forystek, jestem specjalistą do spraw produktu systemy rurowe. Na dzisiejszym spotkaniu porozmawiamy o filtrach do studni wierconych. Filtr studzienny umożliwia dopływ czerpanej wody do wnętrza studni przy założeniu jak najmniejszych oporów hydraulicznych i jak najlepszym zatrzymywaniu piasku i cząstek skał w warstwie wodonośnej. Filtr studzienny dobierany jest na podstawie ziarna charakterystycznego warstwy wodonośnej. Natomiast jego długość dobierana jest w zależności od miąższości warstwy wodonośnej. Jeżeli filtr studzienny zostanie źle dobrany, może to powodować piaszczenie studni lub osadzanie się na filtrze cząstek mineralnych, czyli kolmatację. Gamrat SA w systemach studziennych WellGam oferuje dwa typy filtrów studziennych: filtry szczelinowe i filtry siatkowe. Filtry szczelinowe produkowane są zgodnie z polską normą PNG 02323, natomiast filtry siatkowe zgodnie z krajową oceną techniczną wydaną przez Instytut Techniki Budowlanej. Filtry siatkowe służą do ujmowania wody z luźnych warstw wodonośnych, takich jak drobnoziarniste piaski i żwiry. Filtry siatkowe składają się ze rdzenia wykonanego z rury studziennej, ponacinanej szczelinami o szerokości 5 mm, siatki podkładowej oraz siatki rypsowej filtracyjnej. Siatka podkładowa zastosowana jest w celu zwiększenia powierzchni czynnej filtra oraz w celu zapobiegania wgniataniu siatki filtracyjnej w szczeliny. Wszystkie filtry studzienne w ofercie Gamrat SA posiadają atest higieniczny wydany przez Państwowy Zakład Higieny, co uprawnia je do stosowania w instalacjach wody pitnej. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do zapoznania się z ofertą Gamrat SA. Do zobaczenia. Cześć!